Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR. No, jesteśmy po live'ie z Waiting Rooma z Counter-Strike 2. Bardzo dużo was było, w ogóle bardzo, bardzo dziękuję za to, że byliście. Update do Counter-Strike 2 oczywiście jak na standardy Counter-Strike 2 dosyć duży, jak na standardy normalnej, cywilizowanej gry niestety niezbyt duży. Zachęcam was do zalajkowania, jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, do zasubskrybowania, jeżeli jesteście nowi i zapraszam jeszcze na Discorda. Linka macie w opisie i w przypiętym komentarzu. Tam sobie bardzo często piszę z widzami. Ale jeszcze przed odcinkiem masz darmową skrzynię do otworzenia co dosłownie jeden dzień. Wbij w link, który podany jest w opisie, a przy okazji użyj mojego kodu IMIRR. Przy dużym szczęściu możesz wydropić nawet takie M41S Decimator, a jeśli ten skin ci się nie spodoba, to możesz go wymienić na innego, ładniejszego dla ciebie w Exchangerze. Możesz też spróbować swoich sił w Case Battle. Pamiętaj o tym, aby użyć mojego kodu IMIRR. Dostaniesz za niego 2,10 oraz 10% do doładowania. Zachęcam serdecznie. No i co, generalnie dostaliście medal, jak ktoś wbijał sezony, ja nie będę kłamał, <laughs> nie wbijałem tego premiera, bo mnie się nie chciało, ale pokażę wam, jak wygląda medal, jak ktoś też nie wbił. Tak wygląda medal, za fioletową oczywiście rangę, tak wygląda, jak widzicie. Spoko w sumie, wiecie, no bez szału, mnie tam takie rzeczy nie jarają, wiem, że są osoby, którym się to bardzo podoba, pisało u mnie w komentarzu, że bardzo chcą tego badge'a, więc jak im się podoba, to się cieszę. Możecie napisać w komentarzu, co uważacie, czy ładny ten badge, czy brzydki ten badge, jak uważacie. Napiszcie. No i teraz tak, z ciekawszych rzeczy dla mnie, no to oczywiście znowu 25 winów trzeba wbić niestety. Aktywny CSR, żeby wbić następny medal, wiadomo, to taka tradycja. I teraz takie zmiany, to na przykład mnie najbardziej, szczerze powiedziawszy, ciekawi, chciałem powiedzieć, ciekawi, przepraszam, późna godzina, nagrywam to o trzeciej. Jeżeli chodzi o zmiany gameplayowe, to Incendiary Granat teraz będzie miał szybszy rozprysk tego ognia. Swoją drogą do tego dodali też zmienną, bo sprawdzałem na SteamDB. O, tutaj nie mam akurat pokazane commita, ale generalnie sprawdzałem, jest normalnie zmienna, więc teoretycznie na serwerze można sobie to zmienić, co jest według mnie mega spoko. Chyba wcześniej przed tym nie było tej zmiennej do rozprzestrzeniania się z tego granata, nie wiem, czy jest do Mołotowa, na pewno do Incendiary. No i to ma po prostu zapobiec szybkiemu raszowaniu terrorystom. Spoko zmiana, MP9 dostało dosyć mocnego nerfa, w sumie się dziwię, że dopiero teraz. Tak teraz strzela się z MP9, nie opanowuje jak coś w ogóle rozrzutu, jeszcze zobaczymy, jak w skoku strzela. Tak w skoku strzela, średnio to widać, może tutaj zróbmy na tej ścianie. Tak strzela bez opanowywania rozrzutu, tak strzela w skoku, nie da się praktycznie w ogóle tym teraz strzelać. Tak na kucaka, bez opanowania oczywiście rozrzutu. Zobaczymy, spróbujemy opanować rozrzut na kucaka. Tak, o, no tak, to sobie opanowałem. Jeszcze raz spróbujmy, opanujmy rozrzut. Kurde, daje mocno, mam wrażenie, że o wiele mniej dawała ta MP9. No, dosyć, dosyć, dosyć. To jest spoko zmiana, wydaje mi się, że akurat nerfienie MP9 to spoko opcja, bo naprawdę była bardzo obuzowana ta wiertara. I teraz też dosyć ciekawa rzecz według mnie, czyli ekonomia counterterrorystów została troszeczkę zmieniona. I tutaj to w sumie jest fajnie rozpisane, żebyście sobie mogli zobaczyć.
Generalnie no to każdy counterterrorysta za załatwienie jednego wroga dostaje 50 dolarów. Każdy, nie ty jako zabójca, tylko wszyscy teammateci twoi w counterterrorystach dostają 50 dolarów dodatkowo. I to jest dosyć mocny nerf dla counterterrorystów, więc no tu musicie ocenić sami. O, napiszcie w komentarzu, co uważacie, czy to jest spoko zmiana, czy nie. Jest dosyć, wydaje mi się, kontrowersyjna. Zobaczymy długoterminowo, jak to się sprawdzi. Mam nadzieję, że jeżeli stwierdzi community, że będzie dosyć mocna ta zmiana, to mam nadzieję, że po prostu Valve jakoś to się do tego dopasuje. A w ogóle zapomniałem powiedzieć, <laughs> Valve oczywiście strollowało. Niektórzy pisali właśnie na live, że Season 2 Episode 1 to jest to, że to po prostu będzie jak w Valorancie, że będą te sezony podzielone na chaptery. Nie, to po prostu chodzi o to, żeby nie napisać sezon 3. Wiecie, 2 plus 1. Swoją drogą jest to nawiązanie do Half-Life'a dwójki. Wiecie, epizody były, także znowu nie napisali trójki. No poza oczywiście badge'em, <laughs> ciężko by było to ominąć, ale śmieszne by było, jakby zrobili sezon drugi, epizod 1 na badge'u. <laughs> No, tak to wygląda. Także no, możecie napisać, co sądzicie o tej zmianie. Z ekonomią jest dosyć mocna, macie dokładniej to też napisane. No i teraz tak, jeszcze warto wspomnieć o tym, no wiadomo, premiery zostały odpalone, warto wspomnieć o tym, że był problem z premierami, czyli może nawet nie tyle co z premierami, co z serwerami, że nie potrafili ich odpalić. Długo, długo trzeba było czekać, żeby to odpalili, nie mam pojęcia czemu, ale to jest regularne akurat przy update'ach premierowych. Przy sezonie drugim, jak dobrze pamiętam, to w ogóle chyba łatka wychodziła, żeby to naprawić, żeby te serwery w ogóle działało. Overpass został dodany do aktywnej map puli, no i Anubisa wywalili. Prawdopodobnie będą jakieś zmiany na Anubisie. W sumie zobaczymy, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że będzie fajnie. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o zmiany takie stricte CS-owe, <laughs> no to niestety to jest tyle. Ale poza CS-owymi zmianami mamy też zmianę, która w sensie jakby jest związana z Counter-Strike'iem, ale nie stricte z gameplayem, czyli zabezpieczenie teraz do itemów w Counter-Strike'u 2, jeżeli chodzi o wasze skiny. I szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi o skiny, no według mnie jest to dosyć kontrowersyjna zmiana. Wydaje mi się, że będzie dosyć problematyczna. Generalnie na czym polega zmiana? Oczywiście będziecie mieli całe FAQ tutaj do przeczytania. Tak wygląda ogólnie Trade Protected Item. Fajna taka ikona, bardzo, bardzo jest to czytelne. To mi się akurat bardzo podoba. No i teraz tak, czym jest Trade Protected? Może sobie odpalimy Translate'a, będzie troszeczkę prościej. A, to mi czyta, to nie jest Translate. Czemu ty mi to czytasz? Fajnie by było, żeby było jak na Twitterze, polska wersja i angielska po prostu oryginalna. Jak widzicie, w ogóle to jest napisane, że ta funkcja Trade Protecta jest obsługiwana przez niektóre gry, nie tylko przez gry, nie tylko przez CS-a chciałem powiedzieć, bo chciałem powiedzieć nie tylko przez gry, ale nie tylko przez CS-a, czyli generalnie no to podejrzewam, że wszystkie valve'owskie gry mają tego Trade Protecta. I teraz tak, itemy, które obsługują Trade Protecta, zostają bezpośrednio od razu wysłane do osoby, która dostaje tego trade'a, tylko tą różnicą, że nie można nim tradeować. Jakby można go normalnie ekwipować, ale będzie miał ten znaczek, będzie napisane oczywiście, kiedy Będzie można nim tradować, consumed, czyli po prostu użyć ten item, jeżeli będzie używalny i transferować. No i to będzie trwało przez 7 dni, co nie? Po 7 dniach znika ten znaczek, można się tradować i w ogóle jest super. No i teraz pytanie właśnie od Steama, jak ma to zabezpieczyć niby konto Steamowe? No właśnie, jak będziecie mieli jakiegoś malware'a albo coś się wam z waszym kontem stanie, macie na spokojnie 7 dni, że możecie to ogarnąć. 7 dni powinno raczej w większości wystarczyć, oczywiście wiadomo, są jakieś skrajne wypadki. Obstawiam, że Valve w ogóle nie będzie ich rozpatrywać, niestety, dla większości, także zabezpieczajcie swoje konto, szczególnie jak macie jakieś rzeczy na koncie. No jak tam macie 10 dolarów, no to chyba wywalone w 10 dolarów, ale jak macie, nie wiem, 10 tysięcy dolarów, no to już chyba wtedy troszeczkę gorzej, nie? I wydaje mi się, że warto jednak <laughs> dbać o ten wasz ekwipunek. Aha, tutaj jest napisane w ogóle z ciekawostek, że tylko Counter-Strike 2 obsługuje te Game Protected rzeczy, ale jest napisane równocześnie, że planują to rozwinąć. Także trochę sobie zaprzeczają, bo tu jest napisane, że Trade Protection obsługują niektóre gry, ale tak naprawdę nie obsługują niektóre gry. Mam wrażenie, że Valve może miał w planach, żeby więcej gier obsługiwał to na start, na przykład może jakiś TF czy coś, ale chcieli może szybko wypuścić tego update'a i po prostu nie zdążyli. I jeszcze z ciekawostek tutaj widzę, że jest napisane, że nie można miksować, w sensie, że chyba z tego, co ja zrozumiałem, nie można dawać protected i non-protected bez tego trade protecta i z tym trade protected itemów do tego samego trade'a. Musicie chyba, nie wiem, czy chodzi o to, że można te trade protected itemy dać, ale one dopiero będą przetradowane po tym czasie? Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. Tu jest jeszcze informacja, jak zwrócić tego trade'a. Tutaj piszą, że jeżeli chcecie zwrócić, no to musicie się upewnić, że na pewno wy macie 100% dostęp do tego konta, a jak nie macie, to możecie napisać do Steam Supportu. Obstawiam, że może wam nie pomóc, były takie sytuacje, ale miejmy nadzieję, że wam pomogą, jeżeli faktycznie coś się stanie. Tu macie stronę Trade History, w tym faku możecie sobie zobaczyć dokładnie, wszystko jest podlinkowane, żeby zobaczyć, jak to wygląda. I na tej stronie w ogóle będziecie mogli właśnie poprosić o tego reversa, nie? Także to też jest spoko. No i teraz jak to zrobicie, to wszystkie te trade'y <clears throat> wrócą do was po prostu, nie? Wrócą do was te itemy. No i w konsekwencji tego będziecie mieli trade bana po prostu i community bana w sensie community market bana bardziej, może tak, nie community bana, bo to co innego, na 30 dni. Tak w razie W po prostu pisze Steam, że tak będzie. No jest tu jeszcze napisane, że poprzednie trade'y tego jakby nie obowiązują, że nie możecie sobie cofnąć trade protected tym sposobem trade protected, powiedzmy, tych itemów, które tradowaliście przed tym update'em, co chyba jest logiczne, tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj Valve pisze, że nie może wam wywalić tego 30-dniowego cooldownu, musicie go po prostu przeczekać, jak go dostaniecie za reversa. Aha, dobra, czyli tutaj już rozumiem, o co chodzi. Te trade protected, czyli nie możecie równocześnie dawać w tradzie gier z Counter-Strike'a 2 i z jakiejś innej gry. I szczerze powiedziawszy, to jest super zmiana, bo przypominam o tych skamach, które były związane z innymi grami, że goście sobie ustawiali w swojej grze po prostu, robili inventory na Steamie. No i po prostu dawali ikony itemów z Counter-Strike'a i ludzie się na to nabierali, więc to jest mega spoko, że teraz tylko Na przykład itemy z Counter-Strike'a 2 będzie można tradować i jeżeli będziecie chcieli coś innego wytradować, na przykład Stefa, to musicie zrobić oddzielnego trade'a. Mam nadzieję, że to będzie tak wyglądało, że na przykład jak będziecie mieli Counter-Strike'a 2 i TF-a albo jakieś inne gry, to mam nadzieję, że to będzie tak, że na przykład będzie można tylko z jednej gry dawać te itemy. To będzie według mnie mega spoko. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno będzie to dosyć mocne zabezpieczenie. Jeżeli ludzie się tradują jakimiś itemami poza Counter-Strike'em 2, to oczywiście przez to ucierpią, ale wydaje mi się, że no to jest takie bardzo braindeadowe zabezpieczenie i szczerze powiedziawszy, akurat to mi się mega podoba. No i tutaj jeszcze jest napisane, że jeżeli nie potwierdzisz swojego trade'a przez telefon, to po prostu one będą przytrzymane przez 15 dni, czyli że jeżeli chyba nie będziecie mieli Steam Guarda, tak mi się wydaje, że o to chodzi. I po tych 15 dniach będzie można tak samo normalnie używać te itemy, więc jeżeli jak nie macie Steam Guarda 15 dni, ze Steam Guardem 7 dni. No i teraz ogólnie tutaj się pojawia dosyć kontrowersyjna według mnie kwestia, która mi się mega nie podoba, czyli to, przynajmniej ja tutaj widzę, że na Discordzie ludzie u mnie piszą, o, tak to wygląda. Mewrzej, pozdrawiam swoją drogą, z Discorda osoba, zapraszam na Discorda, oczywiście linka przy piętym komentarzu macie i w opisie. Napisał tak, że ogólnie Arrow CS analizuje ten update z trade'ami i oni mówią, że można cofnąć trade'a, jak wysyłasz skina SkinPayu i możesz zbanować bota, który trzyma itemy, więc XD. Jeżeli tak faktycznie jest, nie wiem, czy świadomie, wydaje mi się, że świadomie, ale Valve troszeczkę zabiło tradowanie skinami za pieniądze i no boję się, kurczę, że faktycznie tak może być. No ja uważam, że to jest duża część jakby ważna, która wpływa bardzo mocno na po prostu ceny przedmiotów na rynku Steam też, co nie? I teraz pytanie brzmi, według mnie, czy jakoś sobie poradzą z tym traderzy, czy może to się jakoś zmieni i też może, czy to nie będzie tak, że będzie trzeba zrobić jeszcze kolejnego middlemana między tym traderem, który będzie po prostu takim zabezpieczeniem, że on będzie miał pusty ekwipunek i będzie tradował do bota kolejnego, żeby ten ewentualnie bot w najgorszym wypadku, ten pierwszy, dostał tego bana, który nie będzie miał rzeczy, a nie ten główny ekwipunek. No może to dosyć mocno utrudnić trady, wydaje mi się, w najbliższych dniach. Miejmy nadzieję, że nie, może tak faktycznie nie jest, jak tutaj napisał Mewrzej i Arrow. No oby tak nie było. No i chyba jeżeli chodzi o tego update'a, szczerze powiedziawszy, to tyle. No ja osobiście nie będę kłamał, nie jestem jakoś super zadowolony z tego update'a, wiem, że niektórzy może będą, ale no ja osobiście oczekiwałem troszeczkę więcej, nie będę kłamał. Nie wiem jak wy, napiszcie w komentarzu swoją drogą w ogóle, jak to wygląda z waszej perspektywy. Czy jesteście zadowoleni, czy nie jesteście zadowoleni, bo mnie to mega akurat ciekawi. I dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku i cześć.